Cześć, jadę po Marcina na lotnisko. Odbieram go, bo właśnie wrócił z Brukseli, gdzie testował jakiś samochód, chyba Toyota Auris. No i co, spróbujemy nagrać P O M, bo jest godzina popołudniowa. No i będzie, będzie korek w mieście, więc co będziemy robić? Nagramy coś.
Numer obecnie jest zajęty.
Aha.
Zadzwoń później lub poczekaj na linii.
I ma zajęty numer.
The number is currently busy. Please hold the line or call later.
Ma zajęty numer, więc w takim razie nie dowie się, <laughs> że się nagrywamy. Także jeśli rzuci jakimś mięsem na moje powitanie, bo się... Nie, właściwie się nie spóźniłem, jestem siedem minut przed czasem. W każdym razie, <laughs> gdyby rzucił jakimś mięsem, to sorry, ale on nie wie, że mm, gra, że gra, kamera gra film. O, właśnie dzwoni. Siema, dojeżdżam.
No, dobra, na górze jest przy ulicy.
Okej, dobra, super.
Na razie pa.
No i zapomniałem mu <laughs> powiedzieć, że się nagrywamy. Dobra, nie szkodzi, damy radę. Gdzie jest kolega Bołtryk? Pan redaktor. Jest jakaś blondynka, ale to nie on. Jest, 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 nie ma, nie ma. No i gdzie on jest?
Numer obecnie jest zajęty. Zadzwoń później lub poczekaj na linii. The number is currently busy. Please hold the line or call later.
Ach, bo on nie wie, że tu teraz nie wolno wjechać. Halo?
No halo? No halo.
Słuchaj, jestem, odwróć się w prawo, jestem na trzecim, trzeciej linii od ciebie, biały Jeep.
Okej. Widzę cię, dobra, idę.
Bo, te, bo teraz nie wolno wjeżdżać tam, chyba tylko taksówki.
A, nie, nie wolno, kurwa, dobra, idę.
Dlatego stoję na przystanku autobusowym.
Widzę, widzę, czołem.
Czołgiem.
Cześć.
Co?
Nagrywam nas.
O, cześć.
<laughs> Stwierdziłem, że skoro i tak będziemy stali w korku, to się nagramy.
Cześć. Cześć.
Jak było w, w Brukseli?
Deszczowo, bardzo deszczowo padało. Ślisko, deszczowo. Braliśmy udział w teście systemu zapobiegającego najechaniu auta na tył. Był ekscytujący.
Na tył, na, na czyj tył?
Na tył czyjś.
O, facet robi sobie selfie. <laughs>
Na czyjś tył.
Okej.
Eee, było to bardzo niebezpieczne. Przy trzydziestu na godzinę jechaliśmy w styropian.
Ale ten samochód też tak robi. Jakbym wjechał teraz ten Corsę, to on by zahamował.
No dobra, a ty pamiętasz, co się stało z panią Hanką Mostowek, jak wjechała w pudło?
Jak wjechała w pudło, tak. O, widzisz? On mi też od razu pika i zaczyna hamować.
No, no wiem, no tamten też tak robi, no.
No widzisz, to mamy...
Toyota Auris.
Ma... A my mamy już Jeepa w Polsce i robi dokładnie to samo.
No tak, ale tam to też już w Polsce jest.
A, no to w sumie żadna nowość.
jeden dwa turbo.
Jed... O, właśnie, jeden dwa, ja tu mam jeden cztery turbo w benzynie.
jeden dwa turbo, sto, o ile dobrze pamiętam, dwanaście koni albo sto szesnaście koni.
Czy coś takiego.
Przepraszam. sto dwanaście.
Słuchaj, którędy się do ciebie jedzie lepiej o tej porze?
Yy, no przez, przez, przez ten, przez, yy, o, tak.
Autostradę? Czekaj.
Yy, na razie twój lot o czasie, S M S-a ci dostałem sprzed dwóch godzin.
O, no widzisz.
<coughs> No i jeden dwa turbo sobie jest. Bardzo fajnie to jeździ. Yy, w sensie nie czuć, że to taki mały silnik, nie męczy się, dość sprytnie się rozpędza.
Mhm. To jak ten, jak jeden dwa T S I Golf.
Ale pan Gozi, przepraszam, jeden z panów od P R-u Toyoty twierdzi, że ten samochód nie będzie flagową.
Słuchaj, przepraszam cię, tu, ten samochód jest jakoś tak ciasno, słuchaj, po, po kolanie cię smyram.
Przepraszam. Że nie będzie flagowym, e, e, nie flagowym, tylko najbardziej popularnym silnikiem wybieranym w Polsce.
No, w Polsce to ja się domyślam.
Że cały czas to będzie jeden sześć benzyna.
Wiadomo, turbina się zepsuje.
I co się dowiedziałem ciekawego, że Auris jest kompaktem numer jeden wśród klientów indywidualnych w Polsce.
No proszę.
Znaczy przynajmniej tak twierdzą. I mówią, że nie oszukują.
To znaczy, jeśli kupujesz nowy samochód, to w du- z dużym prawdopodobieństwem kupujesz Aurisa, a nie Golfa.
Jest to kompakt, to kupujesz Aurisa, tak. I, no i że hybryda, tak? Że będą strasznie mocno lansować tą hybrydę. Bardzo mocno. Ale hybryda pod technicznym względem się nic nie zmieniła.
Tak, to... Aha.
Technikalia te same.
A w tym samochodzie w ogóle coś się zmieniło?
No środek się zmienił, zegary, wiesz, teraz moda jest na tuby tunelowe.
Tunel... Tunelowe. Okej.
No nowe jest zupełnie, nowy jest system multimedialny. I uwaga jest, jak to powiedział kolega z Autoświata, jak to powiedział, że Toyota demokratyzuje system. Oznacza to, że on jest dostępny już tam od drugiego...
Koledzy z Autoświata mówią, że może się podobać.
Może tak, jeden. E, e, no oczywiście, że może się podobać.
Może się podobać? Czyli to jest jak Avensis.
E, z przodu jak Avensis trochę wygląda tak. Też ma ten taki srebrny
Okej. Coś.
coś. Srebrna fala.
Okej.
No tak to Auris jak Auris, no.
A mnie wczoraj zhejtowali.
Widziałem, czy słyszałem.
Udało się, udało się, słuchaj, wiesz, jest...
Nie.
Yy...
Ale to było hejtowanie na YouTubie, czy gdzie?
Nie, słuchaj, yy, bo ja napisałem, ja bloga zacząłem pisać. Jestem blogerem.
A, i na blogę, na blogę?
Na blogę napisałem, że mi się nie podobało na Le Mans i yy, jakiś taki profil, yy, który ma tam, nie wiem, stu osiemdziesięciu fanów, Zhejtował mnie, że jak mogło mi się nie dość, że poleciałem za pieniądze Toyoty, to jeszcze mi się nie podobało.
A to jest, popatrz. Ale to dobrze, no to szacun.
Czapeczkę, do, czapeczkę dostałem i ją zgubiłem.
Masz swojego hejtera, to jest bardzo, to jest, wiesz, to trzeba zacząć.
Mam... Od czegoś trzeba zacząć. Kurczę, fashionelka, here I come. Może powinienem modowym był... Nie, lepiej nie. <clears throat> Okej. No, jedna z rzeczy, o którą mnie, o którą mnie tam hejtowali, to było to, że nie lubię dźwięku silnika, że powinienem tam siedzieć i po prostu chłonąć te V osiem, te korwety, które tam zasuwają pięćset okrążeń.
Nie, no to jest fajne na...
Po dwudziestu okrążeniach robi się nudne.
O to chodzi, no. Słuchaj, ja, ja lubię sporty motorowe, lubię je oglądać, pewnie bym ba- bardziej był podniecony tam niż ty, ale też bym nie wytrzymał tam kilku godzin. E, nie zdarzyło mi się nigdy, nawet jak Kubica jeździł i się tym jarałem, obejrzeć całego wyścigu F jeden bez y, zgubienia paru okrążeń.
Mhm.
Gdzieś tam odjechałem, odleciałem, tak?
No widzisz?
No przy, przy...
A ten wyścig raptem trzy godziny trwa, jak, jak Kubica jeździ, nie?
No raptem, a nie dwadzieścia cztery.
No. Trzeba pójść zrobić kanapkę, trzeba pójść do toalety.
Nie no, jest to jakby fajne, ale nie na tyle czasu, ale rozumiem, że są ludzie, którzy się tym jarają. Słuchaj, no, są ludzie, którzy oglądają mecze piłkarskie. No to, to ktoś może też oglądać dwadzieścia cztery godziny.
No, może i może.
No ja próbowałem oglądać mecz, nie jestem w stanie, nie, no, szanuję tych, którzy to lubią, oglądają i, i kibicują. Ja nie mogę obejrzeć dziewięćdziesięciu minut, jak ci faceci biegają. Nie do końca wiem też, o co tam chodzi.
Ja się męczę, jak oni biegają. O, teraz nas wyprzedza taki Jeep jak nasz, tylko że czarny.
No.
O, Trailhawk, to taki, to taki, ter, to taki terenowy bardziej.
Lubimy coś.
Ty, słuchaj, jak on zasuwa.
A czy to jest ten... Czy to jest ten Jeep, co jest Fiat i Fiat, co jest Jeep?
To jest ten Jeep, który jest Fiatem pięćset X, tak mniej więcej.
A, okej.
Prawdopodobnie dostaniemy telefon z Fiata i powiedzą nam, że wcale nie. To jest przednio-napędowy jeden cztery sto czterdzieści koni turbobenzina. Znaczy, turbobenzina, tak.
Bo benzina.
Ale ma wszędzie napisane, tu ma since nineteen forty-one, tu ma takie mordki jeepowe, tu ma na lusterkach ma napisane Jeep.
Ma mordki. Żeby przypadkiem nikt nie wpadł na pomysł, że to jest Fiat.
Tak. <coughs> Jedziesz tym samochodem i wiesz, że jedziesz Jeepem.
O, tu ma nawet na szybie Jeepka.
No, <laughs> ale fajny.
Ale fajny Jeepek.
Ja go później, ja go później sfilmuję.
Ale jaki Jeepek, patrz.
No. Także wszędzie są, wszędzie w tym samochodzie są, tak, yy, Jeepy.
Willisa.
Tu ma napisane Jeep na drzwiach, na głośnikach ma te takie yy, mordki. Te, przez te mordki mam na myśli te, ten grill taki siedmio, yy, siedmioslotowy, siedmioprążkowy, tak.
Prążkowy. Slotowy. <laughs> Slotowy.
Wiesz co, tak, jakąś, jakąś karygodną, yy, karygodny popełniłem jakiś błąd językowy. Nie wiem, jak, jak byś to nazwał? Przerwowy, siedmioszczelinowy. Szczel...
Siedmiozębowy.
Zębowy?
Siedmioprzerwowy. On ma siedem przerw czy siedem zębów? Raz, dwa, trzy, cztery i tak, sześć zębów.
Siedem przerw. Czyli siedem szczelin ma. No. E, <clears throat> I teraz pytanie jest do ciebie. Czy to Czy to jest Jeep? Jak tak sobie w nim siedzisz?
No z zewnątrz nie wyglądał jak Jeep.
No jak nie, jest kanciasty.
Musiałeś powiedzieć, że biały, to wtedy go trafiłem, ale że Jeep to nie za bardzo.
Okej. No ale jest kanciasty. Ma tę szybę taką
No ale zobacz, no nie pokazują na tym tego Jeepa, tylko pokazują tego Jeepa.
Willisa.
Willisa.
No więc to jest taki bardziej dorosły Willys, oni mówią innymi słowy.
A, to dorosły Willys.
Tak.
Okej.
Jak Willys dorośnie, to będzie takim właśnie tutaj Jeepem. Automatyczna klima.
To na pierwszy rzut oka to ma tyle wspólnego z Willisem, co i Indianie z Indiami.
On nawet, on nawet nie ma tej, tej gałki takiej.
O, przepraszam.
Co zepsułeś?
Nic nie zepsułem, wypadła mi zapalniczka.
Yy, on nawet nie ma tego takiego pokrętła, bo w nim, w nim nawet nie ma wajchy. Kurczę, jak jest...
A on, a on nie jest spędzony na cztery, nie, przedni.
Ten nie. Yy, może być.
Ale może być, rozumiem.
Yy, ten Trailhawk, co nas wyprzedził, to na pewno. Yy, I on wtedy tutaj ma tę taką gałkę do tego tam track, trzy, tri, drop, coś tam.
Coś tam.
Yy, może mieć albo taki zwykły tam tryb auto i coś, albo może mieć, jak w tym Trailhawku, tam może mieć pewnie jakiś taki niby low range.
A czy ten odcinek ma jakiś e, temat przewodni, czy tak sobie pieprzymy?
Nie, kompletnie nie, tak sobie pieprzymy od rzeczy.
A, okej.
Ale to jak, jak zawsze. To jest od mojej kamery.
Nowa, nowka sztuka.
Teraz kartę ci oddam od razu. Tak, właśnie, mogę wam powiedzieć. Yy, mam nową kamerę, więc prawdopodobnie dźwięk lepiej słychać, bo GoPro cztery zbiera lepiej dźwięk. Yy, a mam tę nową kamerę nie dlatego, że ją tak bardzo chciałem, znaczy bardzo ją chciałem, ale nie dlatego, że ją bardzo chciałem, tylko dlatego, że ją musiałem sobie kupić, bo mi cały sprzęt ukradli w Barcelonie, ci z was, którzy nie wiedzą jeszcze.
W związku z czym nie liczcie na testy Seata.
Nie no, Seat się do mnie ostatnio zgłosił i się nawet spytał, czy bym nie chciał czegoś przetestować. Napisałem, że chciałbym i więcej się do mnie nie odezwał.
Ale
Może się dowiedział, że bojkotuje, że bojkotuje hiszpańskie produkty.
a wino, wino hiszpańskie już pijesz?
Nie, wina hiszpańskiego nie piłem, ale byłem zmuszony pić sok z hiszpańskich pomarańczy, bo w Lidlu są tylko takie.
Uuu. Wiesz co, muszę pamiętać o tym, żeby to wyciągnąć spod fotela.
I mojej... Dobrze. I mojej, i mojej konkubinie pozwoliłem kupować hiszpańskie oliwki do pizzy. Ale normalnie, ale, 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 ale tak to nie pojadę więcej do Hiszpanii.
No, to już bojkot. Bojkot. Nawet na M X pięć.
Bojkot. Nawet na M X pięć, także jeśli Mazda mnie zaprosi na M X pięć, to sorry, ale nie jadę.
Teraz się dowiedziałem, że w Goodwood za chwilę jak, jakoś startuje. I tam nie jest w Hiszpanii, ale będzie tam e, przed prapremiera jeżdżenia M X pięć.
Ale Goodwood nie jest w Hiszpanii. M X pięć. No, to macie jeszcze czas zmienić lokalizację. Nie do Hiszpanii, nie do Hiszpanii, tylko gdzieś tak, nie wiem, Francja, Włochy, Japonia.
Coś tam.
Pojechalibyśmy do Japonii na targi, prawda?
Oj, pojechalibyśmy, rozmawiałem wczoraj wieczorem z jednym dziennikarzem, co tam był i mówi, że nic stamtąd nie przewiózł, żadnego materiału w sensie, poza tak, poza szczęką.
Mhm. Że się podoba. Poza wspomnienie, ale wspomnienia przecież.
No Japonia to dziwny kraj, więc tam się widziałeś jakieś japońskie teleturnieje, no to oni w samochodach mają to samo.
Widziałem japońskie... <laughs> Tak, oni mają takie malutkie samochody.
Takie, jak to się nazywa? Kejkary, tak?
K-Car, tak. Moja znajoma ma K-Car, może, może pożyczę od niej do testów. Disa, również blogerka, ma Daihatsu Copen. Ten taki mały, mały kabriolet.
Wiem, wiem, wiem.
Świetny samochód.
No to tam tego mnóstwo i chyba warto byłoby to zobaczyć. I porobić zdjęcia na Facebooku.
No. No więc właśnie, my staramy się namówić już jakichś importerów, bo żeby nas zabrali na te targi. Próbujemy namówić Toyotę, próbujemy namówić... Z kim ja ostatnio rozmawiałem? Chyba z Mazdą też ostatnio rozmawiałem, że ej, słuchaj Magda, słyszałem, że w Japonii o tej porze roku jest bardzo ładnie. Ale no niestety, na razie się, na razie się nie udało.
A to też nie jest tak, że tam tylko takie auta, bo tam też mają premierę takie samochody, które znamy.
Normalne?
Tak, no na przykład Mini, to, to które jest teraz aktualne, miało swoją premierę równolegle w Europie i w, czyli w te, bo to też w październiku się odbywa jakoś tak mniej więcej, chyba się zazębiło.
Mhm. No proszę. Aha.
Nie, Mini było w Paryżu, tak? Miało premierę?
Mini było, tak, w Paryżu.
No to w tym samym czasie miało premierę w Japonii.
Ja bym o wiele chętniej pojechał do, do Tokio <laughs> niż do Frankfurtu albo Paryża.
W Japonii. Podobno w, te, te targi bardziej przypominają budynki, ułożenie i wielkość bardziej przypominają Poznań niż jakiekolwiek targi, które my znamy.
O, to bardzo dobrze, bo Poznań jest bardzo ładny.
Tak, nie ma co jeść.
<laughs> Na targach, tak.
Na targach.
Jak się wyjdzie z targów, to jest. Tam można pójść na taką karkówkę, zdaje się, z grilla.
A propos nie ma co jeść. Dobrze, że nie pojechałeś teraz na tą Toyotę.
No. No, co dawa?
Byłbyś głodny.
No, rozumiem, nie było mięsa.
Znaczy było, ale dopiero o dziewiętnastej kolacji.
A co było?
Wcześniej?
No.
Ananas
Co ja z ananasem zrobię?
i gofry.
Yy. Nie cierpię słodyczy. Nie wyglądam.
Także tam koledzy wspominali, że Marek to był biedny.
<laughs> Znaczy wiesz co, takiego gofra jakby posypać bekonem i parmezanem, to od razu byłoby lepiej.
Niestety mogłeś go posypać ananasem.
Tylko ananasem. To głupia sprawa. Ja nie wiem, czy teraz dobrze pojechaliśmy, bo korek, jak widziałem, zaczynał się na wysokości zjazdu na Bemowo.
E, no to zjedziemy sobie, wiesz co, w, też postoimy, no niestety. No.
No ale to się przynajmniej coś ponagrywa.
A ty jechałeś tutaj do mnie obwodnicą?
Ja jechałem do ciebie obwodnicą, tak. Yy, pobiłem rekord toru, bo zrobiłem to chyba w dwadzieścia pięć minut, mimo korka. Jak ty do mnie dzwoniłeś, to ja jeszcze stałem w korku na Żeraniu.
O, to szybko.
No.
Dwa papierosy później byłeś u mnie.
No widzisz.
Co to są malinowe hotele?
Mój dziadek kiedyś jeździł do Malinowego Zdroju. Gdzieś pod Kielcami w jakimś yy, Busku, czy tym... Tam jest, zaczekaj, albo Busko Zdrój, albo jeszcze jakiś inny zdrój. I, i on tam jeździł do takiego zdroju. Bardzo miłe miejsce tam, ponoć najlepsza siarka.
A jeszcze z ciekawostek z Toyoty, to y, Ta polityka mm, propagowania napędu hybrydowego zaskutkowała tym, że ten nowy Auris, czy nowy, nie nowy, tylko po faceliftingu, który to też warto zauważyć, nastąpił ledwo dwa lata po wprowadzeniu modelu, tak?
Mhm. Mhm.
E, wiąże się również z tym, że, że hybryda będzie teraz dostępna z niższymi pakietami wyposażenia, czytaj, będzie tańsza.
Okej.
Czyli najtańsza hybryda
Znaczy on, ją już można chyba kupić za siedemdziesiąt parę tysięcy.
siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset to jest cena w tak zwanej przedsprzedaży. Z takim pakietem, to nie jest ten bazowy pakiet, to jest tam drugi od, od dołu.
Mhm. Okej.
siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset w przedsprzedaży, a chyba trzy tysiące drożej normalnie cennikowo. Kosztuje taki samochód. Już tak wyposażony, że nie ma wstydu.
Jak to mówią na Allegro, nie wypada nie polecić.
Nie wypada nie polecić.
No dobrze, ale kupiłbyś hybrydę?
Ja to w ogóle...
Widziałem, ty słuchaj, widziałem Subaru, e, Subaru nie Forester, tylko ten mniejszy. E, imprezę hybrydową gdzieś w Japonii pokazują.
No i co oni robią, no. No, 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 no trudno się jakby nie zgadzać z tym wszystkim, no tak się dzieje i mogę sobie, wiesz, strzelić focha przy, przytupem.
Nie kupię.
Nie kupię, no i tak nie kupię.
O, a zaraz zobaczysz, ten samochód każe mi wziąć ręce na kierownicę.
A to wsadź butelkę, bo tak jak w Audi.
O, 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 o.
A on nie umie skręcać.
E, nie wiem, czy umie skręcać, nie próbowałem jeszcze. E...
Bo Toyota też ma ten system, ta w, w Aurisie też w, wchrzanili ten system, ale nie skręca, tylko krzyczy.
Mhm. A, tylko krzyczy. No słuchaj, zaraz będzie zakręt, to zobaczymy.
Chyba też nie skręca, bo by odbił.
E, racja odbił, bo on tam dalej kosił. Ja się pierwszy raz zorientowałem w drodze na lotnisko, jak instalowałem tę kamerę, że ta, ta plama to jest plama błota, która y, jest zamiast, zamiast czerwonego.
Co to jest za, za ta plama? Jednocześnie... A, wspaniała.
A jak uruchamiasz silnik, to się pojawiają takie dwie plamy, niebieska i brązowa, które pewnie mają być błotą i błotem, błotą, błotem i wodą.
Błotem i wodą.
Y, tu mam zjeżdżać, czy jeszcze dalej?
E, wiesz co, jeżeli tam jest korek, no to zjedź tu.
Dobra. Tam jest korek. Tu zresztą też.
O, malina, służbowe paliwo, to taka sytuacja podobna była, nie? A tu jest też korek, no niestety jest.
A nie, to nie jest korek, tylko tu... O, tu jest korek. Spokojnie.
W prawiznę.
W prawo powiadasz.
Prawiznę, no.
Słuchajcie, więc teraz...
Muszę to przyjechać, tutaj będę jeździł, tu muszę przyjechać kupić żarcie dla psa.
Yy... Tu w prawo?
Tak.
Bo dlaczego tu w prawo?
A możesz prosto też, dobrze, możesz prosto. E, muszę tu przyjechać.
Poczekaj, teraz to ja nie wiem, gdzie ja jadę. A!
Prosto, nie, jedź prosto, jedź prosto, tam sobie zjedziemy.
Dobra. Tam sobie zjedziemy, dobrze.
E, jutro będę jeździł na tym e, Van Vanie.
Na czym? O! Motocykle.
Jutro zabieram Van Vana i będę naprawdę te, takim gościem, co to robi bez przygotowania.
Ja wpadnę.
Znaczy ja z motocyklami po mieście nie miałem nic do czynienia, poza tam jakimiś przygodami ze skuterami.
O. W związku z tym widzicie Marcina po raz ostatni, bo jutro wsiada na sto dwudziestkę piątkę.
Jest to niewykluczone, ale zrobię to, co robi, co, na co pozwalają przepisy, tak?
Czyli wsiądziesz na motocykl bez przygotowania i pojedziesz.
Słuchaj, no rozmawiałem z jednym z importerów motocykli, który to Oferował do każdej zakupionej sto dwadzieścia pięć darmowe takie szkolenie z obycia się z, z motocyklem troszkę mocniejszym niż skuter.
Mhm. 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 Mhm.
No i nikt z tego nie skorzystał, nikt tego nie chciał.
No proszę.
Czyli zachow-, zachowam się jak taki statystyczny kupujący.
Okej.
I zobaczymy, co z tego wyjdzie. No.
Dobrze. Jeśli nagramy kolejny P O M, to powiesz, jak było.
No.
No dobrze.
Zresztą nie tak, że nie miałem w ogóle do czynienia z motocyklami, ale, ale w mieście, ale w, <clears throat> w mieście w życiu nie jeździłem na niczym innym niż skuter.
Nie no, bo ty jeździsz na jakimś tam krosie czy czymś.
I kiedyś Simson za młodu.
O, szacun.
Simson skuter.
No ale to się jeździ tak samo.
No podejrzewam.
Tylko trochę szybciej i on ma trochę lepsze hamulce.
Trochę szybciej, trochę więcej teraz tego jest na mieście i więcej samochodów jest na mieście. Bo ja już jestem stary.
<laughs>
Wtedy jeździły maluchy i Fiaty.
W weekend słyszałem straszną rzecz.
No.
Znaczy straszną w sensie ktoś miał tłumik, jak to się nazywa? Przelotowy, wylotowy?
Przelotowe, na przykład układ wydechowy w sensie, że tak?
Przelotowy. Tak. Kurczę, jakiś debil jechał u mnie po osiedlu na motocyklu. Prawdopodobnie jechał, wiesz, na pierwszym biegu wszystko, co miał.
A. I to może jechał skuterem, wiesz, bo to
Skutery też mają...
skuterarze tak robią. Skuterarze.
Kurczę, skuterowcy, skuterzyści.
Jak kierowcy skuterów.
Tak, kierowcy skuterów. Kurczę, wiesz co, to jest... Ja nie wiem, co się ludziom wydaje, bo jego naprawdę nie słychać, ale jest ciągła linia, więc nie mogę, więc ja się niestety w związku z tym trochę wepchnę.
Ale tu powinniśmy dać w lewo, ale to masakra. Tak.
Poza tym jesteśmy, przepraszam, ja się normalnie nie wpycham tak bardzo, poza tym jesteśmy na S B.
Mamy jaką? Mamy rejestrację niewarszawską, wciskamy się.
Tak, jesteśmy nie stąd. Przepraszam, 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 ja nie stąd. On zresztą też nie stąd. <laughs> Kurczę, oni wszyscy są nie stąd.
No teraz jedziemy, przecież to jest zaułek nie stąd.
I jedziemy na osiedle, gdzie nie ma żadnej warszawskiej rejestracji.
No. Czuję się tam jak murzyn biały wśród murzynów, czy tam odwrotnie, czy murzyn wśród białych.
Czy może wśród białych, tak, zależy od dzielnicy. Dobra, ponieważ będziemy dalej stali w korku, to myślę, że w tym miejscu zrobimy sobie koniec tego, tego gadania.
A teraz ci opowiem te obleśne dowcipy, co to już nie wolno ich na wizji opowiadać.
No to opowiedz jeszcze jeden.
Nie, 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 to są, nie, są tak hardkorowe, że nie możemy.
No opowiedz jeden. Jeden.
Nie, no, no nie.
Jeden. Słuchaj, ludzie będą chcieli, będą się domagać.
Nie, no to w następnym pomie, jak dostaniemy czternaście komentarzy, że mają być obleśne dowcipy, to je puścimy, ale generalnie są takie dowcipy, że mi uszy zwiędły, to wiesz jakie to muszą być.
Dajesz. O kurczę, jak Marcinowi uszy zwiędną, to nie jest dobrze.
Koszmary.
Dobrze, jeśli chcecie koszmarne dowcipy Marcina, to piszcie w komentarzach poniżej, a jeśli nie chcecie, to, to też piszcie.
No.
Nara.
Do zobaczenia.